Żadne życie w luksusie nie dawało mi takiego szczęścia, jakie mam teraz. Dzień dobry, kochani. Znajdujemy się właśnie w, można powiedzieć, pracowni mojego partnera, taty moich dzieci. E, czyli jesteśmy w garażu, gdzie trzyma swoje różne skarby, <laughs> czyli na przykład szlifierki, dzięki którym plasty drewna, na których maluję, są gładkie. I dzisiaj chciałam Wam pokazać część mojego życia, yy, czyli wiecie, nie jestem tylko, tylko mamą. <laughs> Mam też swoje zainteresowania, swoje hobby, mam też czas dla siebie, staram się w tym wszystkim mieć równowagę, żeby po prostu nie zwariować, bo gdyby tak nie było, to bym po prostu zwariowała prawdopodobnie. I dzisiaj e, pokażę Wam, co robię. Mam tutaj takie e, dwa drewienka. To są metyczki. Mam też takie duże metyczki jak te. To jest dzidziuś leżący na rączce. O tak, mamusi. Jest jeszcze jedna już ze sznureczkiem. I najnowsze moje dzieło, z którego jestem niesamowicie dumna. Bardzo mi się podoba. To jest um, już wyższy poziom aniołków niż te dotychczasowe, które były. To są te aniołki i posłuchajcie, jestem taka zachwycona. One tak ładnie wyglądają. Nie wiem, czy ta kamera odzwierciedli to, jak one ładnie wyszły, ale wstawię Wam zdjęcie. Jestem zachwycona. Przepiękne aniołki. <laughs> I dla mnie to trochę wygląda jak matka i córka. Ta po lewej. Po lewej to jest matka, ta jest córka. Tak mi to bardzo przypomina mamę i dziecko. Albo siostry, albo przyjaciółki. Także to za- zastosowanie tych aniołków może być na wiele sposobów. Różna może być interpretacja i o to chyba też chodzi w, w sztuce. Każdy sobie interpretuje obraz e, inaczej. Dobra. To teraz będę psikać je werniksem, żeby te obrazki mogły cieszyć oko przyszłych pokoleń i żeby po prostu przez bardzo długi czas wisiały i żeby nic im się nie działo, żeby z tym obrazem, z tą farbą nic się nie działo. I właśnie dzięki werniksowi mogę ten, tą farbę zabezpieczyć.
Jesteśmy teraz w cukierkowym kątku moich dziewczynek, <laughs> czyli w, czej, w części sypialnianej moich dzieci. Dziewczynki mają piętrowe łóżko i miały na nim spać, ale wyszło jak wyszło. Spały w tym łóżku. Ale gdybyśmy my tak mocno ich nie kochali i gdybyśmy nie brali ich do łóżka, ja i Tomek w nocy, bo my tak uwielbiamy się do nich przytulać, to, to prawdopodobnie spałyby w tych łóżeczkach. No ale jesteśmy zbyt mię-, miękcy, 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 jak to się mówi. Możecie mnie poprawić. I tak wyszło, jak wyszło, dzieci nie śpią w swoich łóżeczkach. Jednak jak Wandzia troszeczkę podrośnie, yy, to będzie spała tutaj ze mną i ze swoim tatą, a dziewczynki pójdą tutaj, no już wtedy nie będą miały wyjścia. W piątkę się nie zmieścimy w jednym łóżku. Yy, I tak, dzisiaj jest niedziela. Dzień dobry, Krystynko. Dzisiaj jest dzień, kiedy tata jest z nami w domu, także on się zajmuje paleniem w piecu, on się zajmuje przynoszeniem drewna, a ja nadrabiam moje zaległości, czyli, czyli na przykład składanie tego prania, ponieważ tutaj jest pranie i tam na tym dolnym łóżeczku też jest pranie. Ja się zabieram za składanie, mam tutaj swoje piłki i może w końcu je wygrzebię i zacznę w końcu troszeczkę zrzucać swoje kilogramy. Chociaż nie chodzi mi o zrzucanie kilogramów. Chodzi mi o to, żeby moje ciało nabrało kształtu. Mogę być pulchna, spoko, mi to nie przeszkadza, ale żeby to ciało miało jakiś kształt, żeby te mięśnie brzucha troszeczkę zeszły się z powrotem, tak jak, ym, może nie tak jak były przed ciążą, ale po prostu, żeby te mięśnie brzucha trzymały ten brzuch i żebym dalej nie wyglądała jak kobieta w drugim trymestrze ciąży.
Wandzia jeszcze nie śpi, ale jeszcze trochę <laughs> uda mi się uspać i planuję przynieść sobie więcej drewna, pójść za waszymi radami i przetrzymywać sobie drewno w przedsionku, to, które sprzątałam, które mogliście zobaczyć. Gdy były mrozy, w ogóle nie chciało mi się tam wchodzić, ponieważ tam jest bardzo, bardzo zimno w tym przedsionku, także przez te wszystkie mrozy, które były, w ogóle tam nie sprzątałam. Dobrze. Um, I co bym chciała powiedzieć? Chciałabym powiedzieć, że w końcu czuję, że żyję. Przedtem, gdy na przykład mieszkałam w Wielkiej Brytanii, miałam wszelkie udogodnienia, ogrzewanie na przycisk, no i tak naprawdę wspaniałe życie, bo no za granicą to życie troszeczkę wygląda inaczej, jest na takim no nieco wyższym poziomie. Przeciętne życie za granicą jest na wyższym poziomie niż y, przeciętne życie w Polsce. Więc y, miałam te udogodnienia, ale byłam nieszczęśliwa, byłam nudna. Nie byłam nudna, może byłam nudna. Miałam nudne życie, byłam samotna. E, nudziłam się całymi dniami. E, to życie było po prostu nudne. Nudne bez jakiegoś większego sensu, głębi. A w tym momencie uwielbiam swoje życie. Jestem szczęśliwa, mam co robić. I tak naprawdę pomimo tych wszystkich em, obowiązków, które mam, ja nadal mam bardzo dużo czasu. Słuchajcie, to zależy tylko i wyłącznie od waszej organizacji. To zależy od tego, jak sobie zorganizujecie życie. Czas znajdzie się zawsze na wszystko. I w tym momencie myślę, że znalazłabym czas na kilka innych czynności. Tak naprawdę czasami siedzę i się nudzę. Pomimo tego, że Wam się wydaje, że wiodę bardzo ciężkie życie i jest mi ciężko i wstaję i mam zimno w domu na przykład, to wcale tak nie jest. W domu mam bardzo cieplutko. Kocham chodzić po drewno. Uwielbiam to robić i gdy Tomek jest w pracy, ja jestem zmuszona to robić, ale ja się z tego cieszę. To mi sprawia niesamowitą radość. Tak jak powiedziałam wcześniej, czuję, że żyję. Po prostu czuję, że żyję.
Żadne życie w luksusie nie dawało mi takiego szczęścia, jakie mam teraz. Jestem naprawdę szczęśliwa. Wstaję z uśmiechem na twarzy, nie mogę się doczekać kolejnego dnia. Rozpalanie w piecu sprawia mi przeogromną radość. To jest dla mnie naprawdę ogromne uczucie szczęścia móc to robić. Ja po prostu jestem osobą, która lubi działać. Ja nie lubię siedzieć i nic nie robić. Gdybym miała siedzieć i nic nie robić, byłabym nieszczęśliwa. Taka, jaka byłam nieszczęśliwa za granicą. Siedziałam, wszystko miałam na wyciągnięcie dłoni i byłam nieszczęśliwa. Czy ja nie kiedyś już wspominałam kiedyś, że my tylko wyjdziemy i muszę się wracać do domu, rozbierać skóry tak bosiku.
Ostatnią rzeczą, jaką pokażę Wam w tym filmie, będzie domowa nutella z masła orzechowego. Mam tu masło orzechowe, do którego dodałam miód leisty. Koniecznie musi być to miód leisty. Dodałam odrobinę kakao i tego kakao nie za dużo, czyli taką jedną czubatą łyżkę. I dlaczego tak mało tego miodu i kakao? Ponieważ gdy dodamy za dużo miodu, to będzie po prostu niesmaczne i tak samo gdy dodamy za dużo kakao, to będzie niesmaczne. Ale ja nie zamykałam! Tak, i, i wracam, jestem, już otworzyłam drzwi. Sytuacja opanowana. Czyli tak jak mówiłam, jak za dużo jest miodu, jak za dużo jest kakao, to jest po prostu niesmaczne. I ta nutella nie będzie taka ciemna jak ta oryginalna. Będzie o wiele jaśniejsza i jest naprawdę prze, przepyszna. Bardzo serdecznie Wam polecam. Albo może i nie. Jeżeli nie chcecie przybrać na wadze, to lepiej tego nie róbcie. Bo to jest takie smaczne, że jak zaczniecie robić, to się nie będziecie mogli oprzeć i u nas swego czasu taki jeden słoik e, No tej nutelli szedł nam na jeden dzień. A Tomek tylko przychodził z pracy i mówi, gdzie jest masło orzechowe? Mówię, no wiesz, no, no w naszych brzuchach, a gdzie ma być to masło orzechowe? To jest naprawdę przepyszne. Nie powiem Wam, ile tutaj jest dokładnie łyżek tego miodu. Musicie sobie dodać na oko. Najlepiej wymieszać i spróbować, ale nie za dużo. Pamiętajcie, nie dodawajcie za dużo. Jedna łyżka kakao wystarczy. Ja mam dość takie jasne.
A gdzie ja jestem?
Ech.
Ja.
Jeżeli dodacie zbyt dużo od kakao, to cały smak jest zupełnie inny to, i to traci swój po prostu urok, więc jedna łyżka kakao w zupełności wystarczy.
Mamo.
Widzicie, to nie jest ciemne. To nie jest ciemne.
Dzień.
Także tak, ja zrobiłam nasze, naszą nutellę. Poczęstuję teraz dziewczynki. Sama postaram się troszeczkę ograniczyć spożywanie tej nutelli, żeby moje policzki jeszcze bardziej nie urosły. Eee, I żegnam się z Wami. Pa, pa.